Kochane dzieci, dzisiaj porozmawiamy o prądzie.
Ło, prąd elektryczny to takie fajne zjawisko.
Prawda? A czy wiesz, jak on działa?
Hmm, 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 wiem. Wiem? Wiem, że dzięki niemu mogę rozbłysnąć.
Tak, ale do tego potrzeba trochę energii.
Mhm.
Prąd to ruch małych cząsteczek naładowanych elektrycznie.
Znam, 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 znam je! To elektrony! Takie żwawe goście!
Dokładnie tak. Dlatego potrzebują czegoś, co je uporządkuje i wprawi w ruch.
Mhm.
Nazywamy to różnicą potencjałów.
Wow.
Dzięki temu elektrony produkują energię, którą nazywamy prądem.
No co ty? To dzięki niej wszystko świeci?
Tak! Urządzenia, które mamy w domu, potrzebują prądu, aby zadziałać i pomagać nam w codziennych czynnościach.
Hmm. No dobra, Strefcia, ale skąd prąd wie, żeby trafić do naszych gniazdek i do naszych urządzeń?
Zazwyczaj prąd wytwarzany jest w specjalnych fabrykach, które nazywamy elektrowniami. To tam spala się węgiel, gaz lub ropę, aby podgrzać wodę.
Ble. Mm. Fu.
Z tej wody następnie powstaje para.
Hmm. O, jak w czajniku!
Tylko trochę mocniej.
I co dalej? Powiedz, co dalej, co dalej?
Para wprawia w ruch wielki wiatrak, który obraca się mocno i tworzy prąd.
Mhm.
A prąd po specjalnych liniach płynie do naszych domów.
Wow, tyle pracy! A co, jeżeli elektrownia się zepsuje? Wtedy nikt, ale to nikt nie ma prądu?
Dokładnie tak. Dlatego naukowcy obmyślili magiczny sposób, dzięki któremu sami możemy wytwarzać prąd.
Wow! Co to takiego, Strefcia?
A już ci pokazuję, ale, ale czekaj.
Mhm.
Najpierw zagadka. Co to jest?
Zagadka. Mhm.
Duże, świeci i daje nam dużo ciepła.
Tak. Mhm. Hmm, hmm, hmm. Trudna, trudna, ale wiem, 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 wiem. Duże świeci. To jest słońce, Strefciu!
Dokładnie tak, Energiusz. Dzięki słońcu sami możemy mieć swoją elektrownię w domu.
Poważka w domu? U nas?
Mhm, to proste. Gdy słońce świeci, jego promienie padają na specjalne baterie.
Mhm.
Dorośli nazywają je panelami fotowoltaicznymi.
Dorośli, dorośli, foto, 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 co?
Fotowoltaicznymi. Panele zamieniają je w prąd, który kierowany jest do naszych gniazdek.
Wow, ale kocur!
Prawda?
A słońce, Strefcia, świeci cały czas, czyli możemy mieć prąd cały czas.
Energiusz, ale błysnąłeś, to prawda.
Mhm, to ja.
Słońce jest niewyczerpanym źródłem energii, które świeci ciągle. Mało tego, jego wykorzystywanie pozwala zaoszczędzić dużo pieniędzy.
No wiadomo, kasa się przyda.
Energiusz, ty to zawsze znajdziesz pozytywy.
Strefcia, Strefcia. Ekonomia.
To też fakt.
Okej, ale przejdźmy do konkretów. Jak można mieć cały ten prąd ze słońca?
Potrzebujesz paneli fotowoltaicznych.
Strefcia, i znów te dziwne słowa. No weź, powiedz to w prosty sposób.
Energiusz, ale to jest proste. Podnosisz słuchawkę, dzwonisz do panów, którzy się na tym znają, panele zakładają, a później się tobą opiekują.
Mhm. Opiekują. To strefa energii może być?
Jak najbardziej. Dzwonisz, umawiasz się i jest!
I już?
Już, Energiusz, i już.
Polecę dzwonić, Strefcia.
Ach, ten to ma energię.